Witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Przykro mi, ale muszę jeszcze raz przejść misję, którą ledwo przeszedłem. Ciężarówkę, bo mi się nie, za... nie zapisało mi się.
We've received a distress call from the unit that was left to guard our first base.
Hmm. Dobra.
Quickly running out of ammunition, and there is no one left to supply them.
Tak, tak, pierdziel, pierdziel. Ja pierdziel, ale bez sensu, nie?
I need you to take one of our trucks and pick up a load of ammunition from the base in the harbor area. As soon as you have that loaded, head straight for the outpost in the suburbs. Those men are counting on you. They'll give you a bonus if you can do it quick.
Dobra. Otrzymaliśmy wiadomość alarmową od jednostki, która pozostała na straży naszej pierwszej bazy. Szybko wyczerpuje mi się amunicja i nie ma nikogo, kto mógłby ją ponownie zaopatrzyć. Musisz wziąć jedną z naszych ciężarówek i pojechać po zapasy amunicji do bazy w porcie. Jak tylko będziesz miał zapasy w ciężarówce, udaj się prosto do bazy na przedmieściach. Ci żołnierze na ciebie liczą. Dam ci premię, jak wszystko szybko to zrobisz. Mm. Żeby było... Ja zrobiłem tą misję i się kurde spierdzieliło. No jestem <laughs> normalnie zły, bo mówię, kurde, zrobiłem to i spojrzałem potem na prawy ekran, gdzie mam oczywiście nagrywanie. Zobaczyłem, że nie nagrywa mi się obraz. A już miałem kolejną misję zaczynać, zapomniałem o tym. No i spróbujmy to ukończyć szybko, sprawnie. <sighs> Zrobiłem to już i było ciężko ledwo. W sensie ledwo dojechałem, jeżeli chodzi o siłę mojego pojazdu. Myślę, że teraz zrobię to lepiej. Lecimy główną cały czas. Jest tu taka masa zombie. Ilościowo jest tyle zombie na ulicach, że naprawdę jest ciężka, jest to naprawdę ciężka misja. W sensie do przejechania, nie? Ale ilościowo zombie jest tak dużo. Zjeżdżam na lewy pas, bo lewy mi się wydaje sprawniejszy. Zobaczcie, widzicie to, widzicie co tu się dzieje? Wcześniej ledwo dojechałem. Dobra, pojedziemy jeszcze dwie przecznice. Tutaj skręcimy. Powiem wam, że idzie mi to teraz dziesięć razy lepiej niż wtedy mi szło. Wtedy ja ledwo jechał i ledwo jechałem. Dobra. Za dużo tych zombie. Masa tych zombie. Widzicie, co tu się dzieje? Ile tych zombie? Z drogi! Wiecie, skrótami jest po prostu lżej, nie? Ale dobra, powiem wam, idzie mi dziesięć razy lepiej niż mi szło na odcinku, nie? W którym mam cztery minuty jeszcze. A wtedy miałem chyba trzy albo dwie, dwie i pół chyba minuty mi zostało. Bo nie mogłem się przedrzeć przez nie.
Load the ammunition onto your truck. Now get moving to our first Base in the suburbs. Those men won't make it without ammo supplies.
Nie ma sprawy. Już jadę. Po raz drugi. Tyle amunicji dostaną, ile będą chcieli. Co smutne, wiem jaka jest kolejna misja i że będzie tam dużo zabawy. W sensie dużo zabawy. Normalnie, nie? Ale jednak. Dobra, musimy się tylko przedrzeć jak najsprawniej. Tak, musimy omijać tych grubasów, których jest coraz więcej. Zobaczcie, jak to miasto jest pełne zombie. Skróty to są ogólnie najlepsze, bo na skrótach nie ma zombie aż tylu. O kurde się... Zablokowałem. Mój błąd, mój błąd. Wjechałem w miejsce, gdzie nie powinienem wjechać. Dobra, pierdzielę. Jadę do głównej. Tu jest hill na... No, tu jest hill na drodze. Pamiętam, bo już go wziąłem ostatnio też. Ale ilościowo zombie jest tutaj masa. Nieważne, którędy pojadę. Kurde. Ajajajajaj. Przedrzeć się. Nie przejdziem warty. Nie przejdziem rzeki. To właśnie my ściągamy naczepy. Kocham grę o zombie, nie? Ale tutaj się dzieje po prostu Saigon. Jedź do bazy, no nie. Kurde. Ledwo żywi. Powiem wam, że teraz jest ładnie, bo ostatnio to nie miałem, miałem wszędzie krew na pojeździe. Znaczy krew, on się, no on normalnie płonął. Niczym pochodnia. Ja rozpalony jak pochodnia. Dobra.
Excellent work. Your next mission is going to be transporting nitroglycerin with that truck. Ah, uh, just kidding. Although I'm sure you can do that too.
No, oczywiście, że dałbym radę, panie. Ech, super, wyjdźmy sobie z tej misji i kontynuujmy.
The botanists that you rescued were working for the same corporation that owned the chemical factory that started the zombie outbreak.
Tak.
They said that there are four corporate laboratories still working inside the city gathering information about the disease. They can provide us with invaluable information about the entire situation. They must be evacuated as soon as possible. The amount of zombies on the streets is dramatically increasing. The entire population will soon be out of control and we won't be able to stop them from spreading out without taking drastic measures. Try to kill as many zombies as possible so the roads are not completely blocked. Please hurry. This Might be our last chance of saving the city.
Botanicy, których uratowałeś, pracowali dla tej samej korporacji, do której należała fabryka chemiczna. To właśnie jej eksplozja zapoczątkowała epidemię. Mówią, że w mieście nadal pracują cztery korporacyjne laboratoria gromadzące informacje na temat zarazy. Ich wiedza może być kluczowa dla rozwiązania tej zagadki. Musisz ich tutaj sprowadzić jak najszybciej. Ilość zombie na ulicach dramatycznie wzrasta. Cała populacja może wkrótce znaleźć się poza kontrolą i nie będziemy w stanie ich powstrzymać bez użycia drastycznych środków. Postaraj się zlikwidować jak najwięcej zombie, tak żeby drogi nie zostały całkowicie zablokowane. Pośpiesz się, to może być nasza ostatnia szansa na uratowanie miasta. I oczywiście do tej misji musimy wziąć autobus, którego sobie ulepszę, bo jednak tu może być Saigon. Więc let's fucking go! Lecimy! Rozpierdzielimy cały świat. Dobra, najpierw chyba uratujemy świrów, świrów za, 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 za rzeką, tych trzech tam. O Jezu. Dobra, ten autobus jest fajny, ale kurde, zginąć się na nim da nieźle. Kurde no. Panowie i panie. O kurde, żem wleciał w ten... Nie spojrzałem, że to jest wybucha. Dobra, mamy pierwszych. No dawaj, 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 dawaj. Super.
<laughs> They are alive! No one believed me, but they are unstoppable now. I warned them, but they wouldn't listen.
Tu mamy świrka.
Now they will have to destroy the city.
Świrka mamy tutaj, widzę. Aj! Zahaczyłem. Oj, panie, oj, oj. Dobra, jeden jest tutaj niedaleko w centrum. Tych dwóch typków. Jest po prostu ciasno i nie chcę za bardzo speedować. O.
Jest tu gdzieś jakaś broń? No, zestrzelcie go. Dobra, kolejni.
Finally, someone showed up. These stupid zombies were starting to become a problem. Hopefully they will be cleaned up soon. We already have enough data for a decade of research. Now, take me back to base.
Najpierw musimy uratować wszystkich. Gorzej jak wszystkich zapierdzielą. Dobra, możemy lecieć tu szybko. Dobra, tych weźmiemy po drodze powrotnej. Ja już pojechałem do przodu, zapomniałem o nich. Dobra, mamy kolejnych. Tam mamy heala po prawej.
The situation is very bad. The outbreak can no longer be contained. Please, evacuate us back to the base. We will give our report back to the general.
Lepiej mnie wyleczcie, bo jak ja się zamienię w zombie, to już nie będzie dobrze. Zombie driver i tak to dosłownie, nie? Dobra, lecimy do ostatnich, których ominęliśmy za pierwszym razem. Ze względów, wiadomo, orientacyjnych. Ale nam idealnie dzisiaj amunicji starcza na wszystko, nie wiem, czy zauważyliście.
Pięknie.
Hmm. I don't blame you for not being sure if the army is really trying to help people. Don't worry, this will all be over quite soon, and you will be finally released.
Cieszy mnie to bardzo. Bardzo mnie to cieszy. No to lećmy. Lećmy sobie dalej. Już do bazy. Ale krótkie te misje były dwie. Zrobimy sobie jeszcze jedną, myślę. Bez problemu. Kurde, prawie żem wleciał idealnie, tak jak chciałem. Dobra, panie doktorki. Pany doktorki. I panie. sto osób ratowanych! Jej!
The situation is much worse than we expected.
Co?
There's no hope left for the city.
Uuu, nie wykonałem misji dodatkowej. <laughs>
We have a new problem on our hands.
A, nie, czekajcie, czekajcie. Eee... Śpiew łabędzi to był. Zadanie poboczne, dobra, to mamy ogólnie jakby wykonane. Dobra, to nic. Pieniądze to nic, to nic z pieniędzmi, nieważne.
We have a new problem on our hands. Something seems to be growing in the very center of the city park. The plants have started to produce a nasty sludge in there, and it is expanding very fast.
Zapomniałem o tych, nie? O tych zombie, ja pierdzielę totalnie.
It looks like the tree mutant that you destroyed was just a sign of things to come. We have tried to destroy it, but with no effect. One of our experts suggested that we should try using the anti-zombie chemicals that we use to secure our bases and spray the area around this infection to prevent it from spreading. After you secure that location, we want you to deliver a special bomb with a condensed version of the same chemical to the center of the infection. That should sterilize the area and destroy those plants for good.
Okej. Mamy nowy problem na głowie. Coś rośnie w samym środku parku miejskiego. Rośliny, które się tam znajdują, zaczęły produkować obrzydliwą maź, która szybko się rozprzestrzenia. Wygląda na to, że zmutowane drzewo, które zniszczyłeś, było tylko oznaką rzeczy, które jeszcze się wydarzą. Próbowaliśmy to zniszczyć, ale bez rezultatów. Jeden z naszych eksperymentów, ekspertów zasugerował, abyśmy użyli chemikaliów, których używamy do zabezpieczenia baz i rozpylili je dookoła zakażenia, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się. Kiedy ci się już uda, chcemy, żebyś dostarczył specjalną bombę zawierającą skondensowaną wersję tego samego środka do samego środka infekcji. To powinno wysterylizować cały obszar i zniszczyć te rośliny. I mamy zniszczyć osiem obiektów wyklewających zombie. Zrobimy, zrobimy. Nie, to jeszcze fajny, fajny bonusik, zrobimy. A oczywiście <laughs> bierzemy super samochód. Kupiłbym to, ale niedługo dostajemy pieniążki, więc nic nie ulepszamy, żeby mieć więcej pieniążków na wszystkie ulepszenia.
Dobra. Mamy zniszczyć rzeczy wykluwające zombie. Nie ma sprawy. No dobra, idziemy na sam środek miasta. Uuu, a tutaj co jest, że tak spokojnie? Chyba to jest nasza baza, tak? Nie, nie jest to nasza baza. Ała! Dobra, jedno zniszczyłem. Co jest? Nie mogę się ruszyć! Póki mam rakiety, to chcę je zużyć, a i tak musimy zrobić trochę tego. Dobra, no się dobrze driftuje. Dobra, rozpylmy tutaj ten dziwną biomasę. W ogóle to wszystkie te gówna rośliny się rozwijają. Dobra, fajna misja, nie? Mord, mord, jeszcze raz mord.
Dobra, panowie zombie, proszę wypierdzielać mi tutaj z drogi. Dobra, pierwsza, pierwsza rzecz już skończona. Pierwszy, pierwsze chemikalia zostały już tutaj, widzicie, zaimplementowane w glebę. Lecimy dalej, lecimy dalej. Uhuhu, jeszcze zostały większe. A muszę killa wziąć, bo już kurde, żyćko, żyćko tutaj ucieka bardzo. Jest bardzo otwarty teren, nie, nie założyliście. Psów jest bardzo dużo. Próbuję to jakoś ogarnąć, ale ilość zombie jest coraz gorsza, coraz większa. O, ale żebym idealnie się przy nim zatrzymał. No nie mogę oczyścić tego terenu. No nie, ich jest coraz więcej. Nie mam czym go bronić. Ty, one się spamują. Dobra, jest! Zaimplementowaliśmy chociaż to urządzenie. I teraz tylko przytrzymać ataki. Dobra, daję radę tutaj, prościzna.
Dobra, udało się nam już drugą. Zostanie jeszcze ostatnia. Potem będziemy musieli przywieźć tutaj bombę. I hasta la vista, baby. Z tymi polami oczywiście. Dobra, bierzemy sobie rakietki. Trzeba będzie pewnie tam rozwalić grube bazy. O Jezuniu. Dobra, zadanie poboczne wykonane. Jednej misji pobocznej nie wykonałem. Widzieliście, że tam w tych misjach jakby były wszystkie wykonane, bo ja już kiedyś tą grę przeszedłem, ale to mówię tak dawno, że wszystkie osiągnięcia musiałem usunąć tutaj. Dobra, udało mi się, zdążyłem przed podejściem tego wielkiego zombiaczka, który też wybuchł. Dobrze nam idzie, panie i panowie, nikt nas tutaj nie zatrzyma. Dobra. I oczywiście trzy zostały już zabezpieczone. Zostało nam tylko pojechać po bombę.
These chemicals should be enough To slow the mutation process for a while. Now go and pick up the chemical bomb from one of our outposts and finish the job.
A, bomba chemiczna. Dobra, myślę, że to będzie bomba, wiecie, taka, że eksploduje serio wszystko tutaj. Ale mamy zniżkę chociaż na itemsy. No szkoda, że nie miałem pieniędzy z starej misji. Nie, tam była z czterdzieści koła. Mamy coraz więcej baz w mieście. Ale tu widzę, ta baza się słabo chroni. Zobaczcie jaka... A to jest ta baza z początku gry. Ale zobaczcie, jaka malutka baza, nie? Nie wiem, dlaczego miałem bramę otwarte. Przecież to jest kurde ciężko. Nie, wziąłem palnik. Nie chciałem palnika. Płoncie! Dobra, mam nadzieję, że znajdę tu karabin gdzieś mój. Serio? O, jest, już myślałem, nie? Serio, mam punkt i kurde mi jeszcze się przesunął. Bomba chemiczna, mam nadzieję, że zadziała.
There's no weed that can survive something like this. Mission accomplished, son. You can return to base now.
Świetnie. Oleż mi kurde klatkarz spadł. Tyle się dzieje. Karwasz, karwasz. Ojejej. Kurde, w helikopter przypierdzielił. Co za chłop, ja wiem.
Great work. That should stop the mutated plants from growing any further.
Piękna misja. Więc tu zakończymy. Do zobaczenia. Cześć.